Dzisiaj z lekkim opóźnieniem ruszamy. trzynasta trzydzieści, kolejny odcinek Crypto Newsflash. To tylko dziesięć minut. Zaczynamy. Crypto Newsflash, czyli najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut, technologii blockchain. Cześć, z tej strony Mike, witam. Zaczynamy wiadomości, przestawiamy okienko. Słuchajcie, proces sądowy. Celsius składa proces sądowy e, przeciwko swojemu byłemu już menedżerowi inwestycyjnemu, który podobno skradł środki warte miliony dolarów. Były menadżer ukradł kryptowaluty i inne cyfrowe aktywa. Zastanawiam się, jakie oni mogli mieć inne cyfrowe aktywa, które nie są kryptowalutami. E, chcą oni odzyskać jeden i cztery dziesiąte miliona dolarów od Jasona Stone'a, czyli okazuje się, że, <clears throat> że to jest Stone, a Stone z kolei składa kontrpozew i twierdzi, że, e, że to napompowało tak e, cenę, cenę kryptowalut. No, przede wszystkim rozstrzygnie sąd, my będziemy to sobie spokojnie obserwować. Górnicy nie chcą kopać Ethereum Classic po The Merge na prowadzeniu Flux, czyli wszyscy, którzy liczyli na to, że to jednak E T C wyjdzie na prowadzenie, mogą się zawieść. Sonda na Twitterze przeprowadzona przez właśnie operatora węzłów Novium, czyli Cryptovium, ujawniła, że większość górników Ethereum zamierza wydobywać po The Merge nie Ravencoina czy Ethereum Classic, tylko właśnie Fluxa. Ostateczne szacunki podane zostaną dziewiętnastego września <clears throat> i będzie wiadomo, jak będzie The Merge, co się z tym wszystkim stanie. A szef S E C u twierdzi, że kryptowaluty powinny być traktowane dokładnie tak samo jak inne rynki ka-, kapitałowe. Gary Gensler, szef S E C u, stwierdzi, że nie ma potrzeby, aby odmiennie traktować rynki kryptowalutowe od rynków kapitałowych i wskazuje, że S E C będzie oczywiście służył jako tutaj topowy ścigający. No, politycy mają zdania odmienne w bardzo wielu krajach, mówią, że trzeba oddzielnych regulacji, bo regulacje, które powstały szczególnie w tysiąc czterysta trzydziestym czwartym roku, regulacja, regulacja ta, ta właśnie odnośnie Securities Act, no i inne tego typu rzeczy, one są przestarzałe co do nowych aktywów, ale ten pan oczywiście ma swoje zdanie, a o tym i tak decyduje Waszyngton. Nike zarobiło sto osiemdziesiąt pięć milionów dolarów na sprzedaży N F T. Marki odzieżowe takie jak Dolce i Gabbana, Tiffany, Gucci, Adidas i Nike łącznie wygenerowały dwieście sześćdziesiąt milionów dolarów przychody ze sprzedaży niewymiennych tokenów. Połowa z tego to jest właśnie Nike. E, otrzymali to jako tantiemy z wtórnej sprzedaży tokenów, które sprzedały się za jeden i dwadzieścia dziewięć setych miliarda dolarów. Także zamiast kupić sobie buty Jordana, kup sobie panie N F T K z rana. No i tutaj mamy informację, to też podawałem na Twitterze, W Blockchain donosi, jak to wygląda. Nike tutaj rządzi niepodzielnie. A słuchajcie, okazuje się, że w Indiach jest ponad sto milionów kryptoinwestorów. Tak pokazuje nam badanie giełdy KuCoin. E, przeprowadzono Badanie w Indiach. Raport pokazuje, że pięćdziesiąt cztery procent indyjskich inwestorów chce zainwestować więcej w kryptowaluty w przeciągu najbliższych sześciu miesięcy. sto piętnaście milionów Hindusów zainwestowało już w kryptowaluty. Także mieliśmy mieć na świecie trzysta milionów, a samych Hindusów rzekomo jest sto piętnaście milionów. I pomimo niepewności regulacyjnej wiecznym bojom w Indiach, to tutaj mamy ten raport KuCoina. W kryptowersie Indie dwa tysiące dwudziesty drugi, sto piętnaście milionów Hindusów inwestuje w kryptowaluty długoterminowe, czterdzieści procent jest poniżej trzydziestu, pięćdziesiąt sześć procent wierzy w przyszłość finansów tego typu rodzaju, dwadzieścia pięćdziesiąt dwa procent inwestuje w krypto, aby zarobić, zarobić przychód, zysk, dochód pasywny. Słuchajcie, i teraz okazuje się, że jest nowa propozycja od Avalanche'a, która ma naprawić problem, który nazywa się Impermanent Loss, czyli nietrwałą stratę w języku polskim. Protokół, tre-, protokół Trader Joe od Avalanche'a, bazując na Avalanche'u, twierdzi, że można znaleźć sposób, ale by zminimalizować jedno z największych słabości DeFi, czyli nietrwałą stratę. Opublikowano white paper we wtorek, który nazywa się Joe V dwa Liquidity Book. E, autorem są deweloperzy Quanta, a także badacze Adam Sturgis, e, TraderWowa, e, Hanzo, a także inżynier oprogramowania Louis Me Myself. Ciekawa sprawa. E, no i teraz przedstawili użycie książki płynności jako dodatkowego zmiennego, e, e, zmiennego, zobaczcie, variable fee swap feature, czyli funkcjonalność e, zmiennej opłaty na swapach, tak? E, które pozwalają traderom na prawie zerowe lub bardzo niskie e, slippage. No, trzeba by było temu tematowi się zainteres-, e, przyjrzeć, bo generalnie pomysł wydaje się dosyć ciekawy. A teraz słuchajcie, jeden z White Hat hackerów mówi, że zwróciłem większość skradzionych funduszy do Nomada e, i wszystko, co dostałem, to był ten głupi N F T, tak? Założyciel Metagame'a, który oczywiście stał za e, ofertą N F T, powiedział, że nie ma, e, nie miał pojęcia, czy to tak naprawdę zachęci hakerów, aby zwrócili fundusze. Byłoby fajnie, gdyby tak było i okazuje się, że zostały zwrócone te, zwrócone te środki i dostali sobie za to N F T-ka. No tak, zobaczcie, Nomad White Hat Price, <laughs> coś takiego za zwrócenie środków. Jeżeli jesteś hakerem, skradłeś, możesz zwrócić, dostać N F T-ka. I okazuje się, że okazuje się, że zwrócili te środki. No, spoko. Przechodząc sobie dalej. I teraz pytanie, czy KuCoin był przygotowany, a tak naprawdę czy nie był przygotowany na interwencję regulatorów. Mamy cały tutaj artykuł. E, tu mamy oczywiście flagę Związku, ten, ten Związku Kubańskiego na, w Kanadzie, czy jak to. A tutaj między innymi ta Ontario Securities, oni tam dojeżdżają wszystkich, wypuścili swoi, swój alert przeciwko giełdzie KuCoin. No i generalnie między innymi w tym ostrzeżeniu nie tylko KuCoin, ale trzynaście różnych platform, które nie zgłosiły się właśnie do tamtego O O C. Więc zbanowali oni KuCoina, aby działał w Ontario. No i teraz pytanie, czy będzie więcej problemów, jeśli chodzi o giełdę KuCoin. Na to pytanie na chwilę obecną nie będziemy w stanie odpowiedzieć. A C E O Telegrama Paweł Durow tutaj wspomina o integracji z Web trzy. Panie Pawelu, a może byście bany naprawili, żeby nie, nie można było ich w łatwy sposób omijać. C E O Telegrama zasugerował, że będą ulepszenia Web trzy wchodzące do właśnie Telegrama, tak? Mówi o korzyściach, o tym, że będzie można handlować sobie nazwami użytkowników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Między innymi mają używać ich w podobny sposób, jak adresy są używane E N S-owe. Także Telegram może dostać ulepszenia Web trzy. Jak będą, to wtedy je zobaczymy. Ostatni news dzisiejszego dnia. Bitcoin wykazuje oznaki końca kryptozimy, tak twierdzi Glassnode. Aktywność on-chain Bitcoina dotarła do poziomów z końca niedźwiedziego trendu dwa osiemnaście dwa dziewiętnaście. To się w styczniu kończyło dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kto pamięta, ten pamięta. Na razie jest za mało inwestorów na rynku, by wywołać nowy rajd. Kryptowaluta może próbować stworzyć solidną podstawę dla przyszłego wzrostu. Także według danych on-chain, te wykresy, na których tutaj patrzymy, ten dołek, który mieliśmy, który mieliśmy tutaj, może być najniższym punktem. Jak na razie oczywiście tutaj korekta nam zdjęła, ale praktycznie zatrzymaliśmy się na podobnych do-, poziomach, więc tutaj wygląda na to, że dwadzieścia, dwadzieścia, tam niecałe dwadzieścia jeden jest dosyć solidne. Oczywiście to wszystko może być o tak o zmienione, żebyście nie mieli co do tego wątpliwości. Dominacja Bitcoina nam spada do czterdziestu procent, było już prawie pięćdziesiąt procent. Inne kryptowaluty robią dokładnie to samo, a tu zobaczcie, mamy dolar mocniejszy od euro. Dolar mocniejszy od euro, dolar umacnia się do złotówki, cztery osiemdziesiąt jeden za dolara, będziemy mieli zaraz pewnie jakiś rekord. Złotówka traci także do euro i złotówka traci także do funta, a Dixie idzie na nowe szczyty. Dixie już jest na nowych szczytach właściwie, już jest sto osiem dziewięćdziesiąt cztery, a tutaj na tej świeczce było, było sto dziewięć dwadzieścia dziewięć, nie? Więc Dixie tutaj bardzo, bardzo blisko. Zobaczmy, jak wyglądają kruszce. Złoto, srebro i miedź przez ostatnie dni, chociaż miedź do góry poszła, ale złoto i srebro spadły nam dosyć mocno. Ropa naftowa zaczyna troszeczkę się odbijać. No i jeszcze rynek tradycyjny. Nasdaq. Nasdaq tutaj też zaczyna spadać. No i oczywiście pozostałe rzeczy, jak Nasdaq spada, to wszystko spada.
E, wszystkie spółki, Twitter, Tesla, wszystko nam spada, chociaż Tesla zaczyna tutaj odrabiać na dniówce. E, tyle jeśli chodzi o to. E, słuchajcie, jeśli chodzi o mój kanał, ja w tej chwili dzisiaj wyskakuję na krótki wypad, to znaczy jutro wracam, więc jutro zobaczymy się w newsach wieczorem, ale w samo południe wlatuje na mój kanał film o merge'u Ethereum, jak zarobić na merge'u Ethereum. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Jutro godzina dwunasta będzie na kanale. Dzisiaj wieczorem wlatuje prelekcja Rafała Kiełbusa z ostatniego Kryptostoku w temacie mnemoników. Dużo solidnej wiedzy, więc zachęcam do obejrzenia. Ja już się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. I pytanie do Was. Czy posiadacie Ethereum już na koniec tego odcinka i czy planujecie w jakiś sposób rozgrywać merge, czy zarobić na sprzedaży Ethereum, bo uważacie, że będzie pompa, czy może sprzedać i później odkupić taniej. Dzięki, trzymajcie się, cześć!